Jeśli ktoś 3 miesiące temu zapytałby mnie, co sądzę o JoJo's Bizarre Adventure, odpowiedziałbym pewnie, że nie szanuję. Bo z tego, co widać na przebijających się gdzieś tam w internecie materiałach, to raczej takie memiarskie gówno dla weebów i jak normalny człowiek miałby się tym w ogóle zainteresować? Ależ byłem wtedy głupi! Boże, zgrzeszyłem! A teraz jesteśmy tutaj. Jak to jest być fanem JoJo? Dobrze? A wie pan, moim zdaniem to nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze. Jeśli miałbym powiedzieć, co cenię w życiu najbardziej, powiedziałbym, że Speedwagona. Speedwagona, który podał mi pomocną dłoń, kiedy sobie nie radziłem, kiedy byłem sam. I co ciekawe, to właśnie przypadkowe spotkania wpływają na nasze życie. Chodzi o to, że gdy poznaje się swojego przyrodniego brata Dio, bywa, że nie znajduje się zrozumienia, które by tak rzec, które pomaga nam się rozwijać. Ja miałem szczęście, by tak rzec, ponieważ je znalazłem. I dziękuję Zeppeliemu, dziękuję mu. Hamon to śpiew, hamon to taniec, hamon to miłość. Wielu ludzi pyta mnie o to samo. Ale jak ty to robisz? Skąd czerpiesz ten hamon? A ja odpowiadam, że to proste. To umiłowanie heroizmu. To właśnie ono sprawia, że dzisiaj na przykład zabijam wampiry, a jutro, kto wie, dlaczego by nie? Oddam się pracy społecznej i będę od choćby nieść całe dziedzictwo na 100 lat do przodu. Oj tak! Zdecydowanie dobrze było stać się fanem JoJo. Kiedy serc każdego z nas dobiega żar i odgłos płonących bić, przepotężny impuls dziełem naszych rąk, męstwo płynie w naszych żyłach niczym krew. Dajmy z siebie krzyk, by odważnie objąć los. Przeznaczona nasza krew. JoJo! Jeśli ktoś jeszcze nie zauważył, to nie jest film, który chcecie oglądać bez zapoznania się z materiałem źródłowym. Przepraszam, ale o JoJo nie da się mówić bez spoilerów. Znaczy, pewnie się da, ale ja nie potrafię. To będzie moja recenzja pierwszego parta o tytule Phantom Blood. I tutaj od razu zarysujmy sobie pewną zasadę, bo to na pewno nie jest mój ostatni materiał z JoJo. <laughs> Oczywiście. Wiem, że w języku polskim Phantom Blood można przetłumaczyć jeszcze w miarę sensownie na widmową krew, ale tytuły kolejnych partów, nazewnictwa własnego i tak dalej robią się potem w JoJo tak skomplikowane, że chociaż można je przełożyć jakoś na polski, to brzmi to według mnie zwyczajnie głupio. Przyzna mi rację każdy, kto widział polskie tłumaczenia, szczególnie te nieoficjalne. Do rzeczy! Bez owijania w bawełnę, ja podszedłem do JoJo's Bizarre Adventure z bardzo dużym sceptycyzmem.
Sceptycyzmem, <laughs> kurwa. Tak, sceptycyzmem. Sceptycyzm to jest słowo na dziś. Byłem już wstępnie zrażony dosłownie dziesiątkami memów, które pomimo wcześniejszego braku jakiegokolwiek zainteresowania tematem, i tak biły mnie po twarzy, gdy tylko włączałem internet. Możecie sobie to porównać ze swoim doświadczeniem sprzed stania się fanami JoJo. Również, czy może nawet przede wszystkim, słynne JoJo's Reference, których osobiście nigdy nie rozumiałem i zwyczajnie czułem się trochę upośledzony, głównie wtedy, kiedy widziałem je w jakiejś chociażby parodii innego anime i totalnie nie wiedziałem, do czego to się odnosi. I szczerze powiedziawszy, jak tylko obejrzałem dosłownie kilka odcinków, poczułem się potem, jakbym przeszedł jakąś internetową transcendencję. Już w tych kilku pierwszych odcinkach nagromadzone jest tyle kultowych scenek, że wchodząc do internetu tego samego wieczoru, którego zacząłem oglądać, po prostu miałem wrażenie, że wiem więcej. Cholera, naprawdę! Pamiętam jedną sytuację, że wszedłem wtedy chyba na 9gaga, przeglądałem wtedy memy i dosłownie kilka minut później, po tym jak obejrzałem któryś odcinek Phantom Blood, trafiłem na jakiegoś mema z It Was Me Dio.
このディオだ！
Właściwie to chyba nie był nawet mem z samym Dio, tylko był po prostu jakiś mem ze skradnięciem gówno. Skradnięciem. Skradzeniem. Generalnie z kradzieżą pierwszego <laughs> pocałunku. I jakby mimo tego, że to nie jest coś, co bezpośrednio nawiązuje do JoJo, to od razu z tym skojarzyłem, mimo tego, że widziałem to dosłownie godzinę wcześniej. Jest w tym coś magicznego. Także oglądając kolejne odcinki JoJo, człowiek zaczyna mieć wrażenie, że jakby odkrywa kolejne poziomy znaczeń w wirtualnej rzeczywistości. Jezu, jak to brzmi. Dajcie znać, czy też mieliście takie odczucia. Ale do moich wątpliwości wracając. Widząc te wszystkie śmieszki i memy,
Przerywamy program, żeby nadać ważny komunikat. Nie wiem, czy ktoś usłyszał, ale w tle cały czas leciał mój cover pierwszego openingu. No i przepraszam bardzo, ale końcówkę to trzeba puścić na głośno. Uwaga, uwaga. Dziękuję.
Widząc te wszystkie śmieszki i memy, spodziewałem się, że będzie to jakaś lekka historyjka z szaloną przygodą i właściwie na to się nastawiłem też z dozą takiej delikatnej niechęci, bo ja tego nie szukam w anime. W sensie takiej czystej rozrywki, pozbawionej czegokolwiek innego. Tymczasem pierwszy part JoJo, chociaż jest faktycznie pełen tej tytułowej bizarności, kuźwa nowe słowo, to w gruncie rzeczy opowiada całkiem kompleksową i poważną historię. Fani JoJo doskonale wiedzą, że chwilami trudno jest przebrnąć przez Phantom Blood. Wydaje mi się, że sęk właśnie w tym, że wszyscy patrząc na te memy i tak dalej, i tak dalej, spodziewają się takiej totalnie szalonej, pokręconej przygody pozbawionej jakiejkolwiek dozy powagi.
JoJo dla mnie jako laika w internecie tak właśnie wyglądało. I wiele osób niestety rezygnuje po paru odcinkach, bo stwierdzają, że całość za wolno się rozkręca, że przyszli tutaj po czysto szaloną rozrywkę. Tymczasem dostają względnie ponurą opowieść o przesadnie heroicznym charakterze. Ze mną było na odwrót. Ja właśnie bałem się, że JoJo od początku nie będzie się traktowało poważnie. Miałem obawy, że tylko po prostu zmarnuję czas, bo oprócz zwyczajnej rozrywki, jak właśnie przed chwilą wspomniałem, szukam również w anime jakiegoś ładunku emocjonalnego czy intelektualnego. I okej, JoJo ładunku intelektualnego nie posiada. Musimy sobie to szczerze powiedzieć, że cała ta historyjka jest głupiutka. Ale przez to, że nie rzuciła mnie z miejsca w wir memów i śmieszków, z miejsca złapałem zainteresowanie. O czym jeszcze muszę powiedzieć to, że ze wszystkich partów, i mówię to będąc aktualnie gdzieś za połową piątego, Phantom Blood jest tak naprawdę najbardziej bizarre. Dlaczego? Otóż JoJo's Bizarre Adventure zaczyna się zwyczajnie po ludzku. Przecież pierwsze dwa odcinki to jest bardzo przyziemna historia dwóch braci, przybranych braci, gdzie Dio próbuje zniszczyć Jonathanowi życie, a także dąży do przejęcia majątku Joestarów. Pierwszy element fantastyczny, jakim jest kamienna maska, zostaje przedstawiony szybko, ale jakimś cudem przez te dwa pierwsze odcinki nadąża ze złapaniem odpowiedniego build-upu. Historia nie kręci się cały czas od samego początku wokół niej. Poznajemy oczywiście naszego pierwszego JoJo. Jonathan Joestar jest członkiem arystokratycznej rodziny, a choć jego wychowanie pozostawia wiele do życzenia, to ostatecznie staje się prawdziwym dżentelmenem i swego rodzaju herosem, który swoją bohaterskością inspiruje również innych. I tutaj powinniśmy postawić sobie jedno bardzo nurtujące pytanie, które już wielu pewnie sobie postawiło. Czy Jonathan faktycznie jest najgorszym JoJo? I ja tutaj odważyłbym się powiedzieć, że nie istnieje takie stwierdzenie jak najgorszy JoJo. Wszyscy bohaterowie kolejnych partów mają swoje dobre i złe strony. Jonathan jest dżentelmenem, szanuje ludzi wokół siebie, respektuje nawet swoich wrogów. Pierwszy JoJo to taki klasyczny bohater o rycerskich wręcz cechach i to wyróżnia go spośród jego rodowodu. Nie wyróżnia go za to brak posiadania utartej memicznej cechy, którą każdy kolejny JoJo ma. I na tym Jonathan traci najbardziej. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Mam na myśli, że Jonathan nie ma swojego odpowiednika Yare Yare. Chociaż chyba raz Yare Yare mówi, ale nie o to chodzi. Wszyscy inni mają pewne swoje nawracające zwyczaje i będę je oczywiście wskazywał w kolejnych recenzjach. Obejrzałem Phantom Blood dwa razy i u Jonathana czegoś takiego nie wyłapałem. Jeśli wy coś zauważyliście, to dajcie znać, jestem bardzo ciekaw. Nie chciałbym za dużo mówić o Dio, bo to po prostu dobry, ciekawy i charyzmatyczny antagonista, choć szczerze powiedziawszy bardziej podobał mi się przed założeniem kamiennej maski, bo potem robi się delikatnie sztampowy, zbyt pewny siebie, co zresztą ostatecznie doprowadza go do upadku. Wcześniej jest bardziej roztropny, bardziej planuje swoje działania, a porzucenie własnego człowieczeństwa w imię osobistych żądz jest dla mnie aktem czystego zła, więc tutaj autorowi należy się uszanowanie. Po całym incydencie w posiadłości Joestarów zaczyna się Powiedziałbym właściwa część tej przygody, a w pogoni za Dio w międzyczasie dołącza do Jonathana dwóch towarzyszy. Przedstawmy ich! W lewym narożniku Robert Io Speedwagon! Przerażająco dobra postać. Nie zrozumcie mnie źle, Speedwagon jest w pierwszym parcie postacią do bólu sztuczną. Reaguje na wszystko z przesadnym dramatyzmem, w dodatku wszystko komentuje, jakby był prezenterem na jakimś meczu. Czasami faktycznie czułem, że w niektórych ujęciach brakuje mu tylko mikrofonu w łapie.
うまい。ディオの右へ回り込んだ。右目は死角に。
Ale właśnie to niesamowite przerysowanie jest w Speedwagonie tak strasznie sympatyczne. To jego obecność sprawia, że wszystkie dziwne rzeczy stają się jeszcze bardziej dziwne, a zbędne sportowe komentarze dodają wielu sytuacjom takiej zdrowej niepowagi. A ta z kolei całkiem nieźle balansuje często przepompowane dramatyzmem okoliczności. W prawym narożniku Will A. Zeppeli! Tutaj również jest świetnie, ale nie tak dobrze jak w przypadku Speedwagona. Wydaje mi się, że częściowo to dlatego, że Zeppeli wita na ekranie na dużo krócej od Speedwagona i przez cały czas jest postacią powagi. W dodatku jego memiczne sceny, na przykład oddychanko, zrobione są całkowicie na poważnie. A przydałaby się tam jakaś zdziwiona mina Jonathana i Eriny, czy coś w ten deseń. Skoro już jestem przy Erinie, to o niej wspomnę. Erina jest. Koniec. Co jednak bardzo istotnego Zeppeli przynosi ze sobą do naszej historii, to coś, co poniesie dalej dziedzictwo rodów jego i Joestara. Hamon. Można by się tutaj bardzo długo rozgadywać o Hamonie, ale jednak wolałbym pomówić o nim przy okazji partu drugiego, bo tam jego wątek eksplorowany jest znacznie mocniej. Jak stworzyć Hamon? Oto prosty przepis na magię przeciw wampirom.
Weźmy sobie garnek, wrzućmy do niego krzyż, czosnek i światło słońca. Podgrzewamy na wolnym ogniu przez 15 minut i gotowe. Zamieszaj jeszcze ostatni raz przed podaniem, a potem wpierdol to wybranemu wampirowi na mordę i obserwuj efekty.
W teorii Hamon to zwykła magia i nie powinien być wcale tak ciekawy jak jest, ale Araki, autor mangi, rozpisał go w tak ciekawy sposób, oddech potrzebny do jego wytworzenia, kontrola, przewodnictwo i tak dalej, że tworzy tym kilka sytuacji do naprawdę kreatywnego wykorzystania. Przez co Hamon, mimo tego, że u podstawy jest jedynie serią iskierek palących wampiry, do samego końca mi się nie znudził. Na chwilę zatrzymując się jeszcze przy przeciwnikach. Większą część pościgu za Dio stanowi bitka z Brufordem i Tarkasem, wskrzeszonymi przez niego rycerzami sprzed kilkuset lat. Pomimo tego, że zagrali raczej rolę zapychaczy, czegoś, co miało wydłużyć oczekiwanie na ostateczne starcie, cieszy mnie to, że dostali nawet jakieś krótkie backstory, a i udało się w miarę wprowadzić jakiś kontrast między ich postacie. Przez to nie byli takim zupełnym mięsem armatnim i nie zdążyli mnie znudzić w trakcie swojego czasu antenowego. To na plus. Sam Final Battle z Dio jest zrobiony trochę głupio. Razi mnie tutaj nieco przybycie wszystkich tych tybetańskich mnichów, z którymi szkolił się Zeppeli. Szczególnie biedaczek Dyer, który pojawił się dosłownie po to, żeby umrzeć.
Zaczekaj, Jojo. Niech najpierw mnie zabije.
W sumie jeśli można coś zarzucić Phantom Blood, to właśnie to, że mało która śmierć miała w sobie odpowiedni ładunek. Mało która jest poruszająca. Opowieść niestety jest zbyt krótka, żebym na poważnie zdążył się przywiązać do kogokolwiek. Jedynie śmierć Jonathana pozostawiła we mnie poczucie smutku. I to właściwie tyle, jeśli chodzi o part pierwszy JoJo's Bizarre Adventure. Jeśli chcielibyście się odnieść do czegoś, o czym ja nie powiedziałem, no to oczywiście dajcie znać w komentarzach. Aha, i mam dla was jeszcze jedną fajną radę. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to zachęcam was, żebyście obejrzeli part pierwszy drugi raz. Najlepiej asystując komuś, kogo chcecie wciągnąć w to uniwersum. A wiem, że macie na oku jakieś ofiary. Za drugim razem, szczególnie po obejrzeniu kilku kolejnych partów, Phantom Blood wchodzi z jakąś taką dodatkową nostalgią. Gorąco polecam. Tymczasem dzięki wszystkim za oglądanie, zostawcie łapę w górę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. I pamiętajcie, ciąg dalszy nastąpi. Cześć!